Przedwczoraj w sobotę wybraliśmy się na Słowację, oczywiście do Bratysławy tym razem, piękną, malowniczą doliną o tej porze roku, Doliną Orawy. Do Królewian pojechaliśmy autem, a potem przesiedliśmy się do pociągu, bo to pociągiem tam szybciutko i pojechaliśmy w stronę Bratysławy. Przejeżdżamy Doliną Wagu w kierunku Żyliny, tunelami, w przełomie Wagu, w Małej Fatrze. Po lewej teraz widzimy już za Żyliną Sulowskie Skały, potem Trenczyn, zamek Trenczyn i już jesteśmy w Bratysławie. I jeszcze spacer po Bratysławie, że może tam gdzieś znajdziemy jakiś nocleg, ale tam się nie udało, bo to sobota. I w końcu wylądowaliśmy tu, w hotelu Motel, w którym spaliśmy. O tym hotelu więcej będzie później, bo to bardzo ciekawa <laughs> sprawa. A na drugi dzień wychodzimy już z hotelu, jedziemy do Nitry, bo to był główny cel wyjazdu tam na południe. O Nitrze i o wszystkim będzie więcej jutro.